Ach, przebieramy skarpetki i jedziemy. Cześć, w dzisiejszym odcinku zapraszam Was na wycieczkę do Szczyrku. Odwiedzimy sobie Szczyrk i w planach mamy zdobycie górki, która znajduje się obok, Skrzyczne. Skrzyczne ma tysiąc dwieście pięćdziesiąt siedem metrów. Pogoda jest taka sobie, w Krakowie było około jednego stopnia, delikatnie kropił deszczyk, więc mam nadzieję, że w Szczyrku będzie lepiej. Co się stanie podczas wędrówki po Szczyrku i jaka będzie pogoda i czy w ogóle wyjdziemy na Skrzyczne? Zapraszam do oglądania. Jesteśmy w Szczyrku, tylko że pogoda się zepsuła i pada deszcz. Jest plus cztery stopnie, więc nie zapowiada się na to, żeby śnieg padał. No cóż, zwiedzimy sobie Szczyrk i tyle, i wracamy. Może za tydzień będzie lepsza pogoda, to przyjedziemy tutaj. Z dzieckiem to tak słabo chodzić po deszczu po górach. Trzy godziny na górkę, dwie na dół, pięć godzin. Wszystko będzie mokre. Lecimy.
Wędrując po Szczyrku zwiedziliśmy w zasadzie całą główną ulicę, na której handel kwitnie, jest mnóstwo straganów, straganików i doszliśmy aż do skoczni. Tak z ciekawości podeszliśmy, żeby zobaczyć, co tutaj się dzieje i widzimy, że jacyś zawodnicy trenują skoki. A tutaj na bramie wisi sobie łowca na wypasie. Nie wiem, co to jest i o co chodzi, ale nieważne, fajnie wygląda.
Byłem w Szczyrku już parę razy, ale jakoś na skoczni jeszcze nie byłem. Z bliska robi wrażenie, a to nie jest duża skocznia. Jedzie.
Nigdy nie przyglądałem się tym skoczniom z bliska, a tu okazuje się, że pod tymi skoczniami płynie sobie strumyk. Pod skoczniami płynie sobie strumyk i to jest, jeśli się nie mylę, nazywa się Żylica. Strumyk lub rzeczka, jak kto woli. Natomiast sama konstrukcja wygląda ciekawie, ponieważ na samym dole, jak gdyby, jak mostek nad tym strumykiem skocznia jest położona. No fajnie to wygląda. Fajnie, fajnie, że zawodnicy trenują i rozwijają się tutaj bardzo dobrze.
No i żywot moich butów dobiegł końca.
No i niestety awaria buta sprawiła, że mam lewą skarpetkę całą mokrą, prawa jest delikatnie mokra. Nie wiem, jak to się stało, ubierając buty w domu wszystko było ok, natomiast zrobiliśmy tutaj kilkaset metrów chodnikiem w tym błocie pośniegowym. No i niestety, nie wiem, rozleciały się buty, ale mają już, nie wiem, z sześć lat, więc i tak długo wytrzymały. No szkoda. A z drugiej strony bardzo dobrze, że to stało się na ulicy i nie w momencie, kiedy wychodziliśmy na Skrzyczne, ponieważ ciężko by się chodziło z przemoczonymi stopami po górach.
Ja już dziękuję za oglądanie. Cóż, nie udała nam się wycieczka na Skrzyczne, ale z drugiej strony zwiedziliśmy Szczyrk. Nie będziemy ryzykować w taką pogodę chodzenia po górach.
Śnieg, śnieg, śnieg i pęknięty but. Wróciliśmy i spadamy do domu. Dobra, zamykam kramik, nie?
Tak.
Okej, to tyle, na razie.
Mam nadzieję, że na Skrzyczne wrócimy w miarę szybko. Zobaczymy, jak czas i pogoda pozwoli. Na razie dziękuję bardzo i do zobaczenia. Cześć.